Cześć! Bardzo się cieszę, że postanowiłeś dołączyć do naszego zespołu i zarabiać z nami pieniądze. Ja nazywam się Mirosława Pluta. Z pierwszego zawodu jestem nauczycielem wychowania fizycznego. Ukończyłam również studia z zarządzania sportem, jak również dietetykę. Firmę Forever Living Products poznałam w 2013 roku, ponieważ potrzebowaliśmy zdrowia, moja cała rodzina potrzebowała produktów, które rozwiązałyby nasze problemy zdrowotne, z którymi od wielu lat po prostu borykaliśmy się. I tak się złożyło, że dostaliśmy tutaj coś, co pomogło nam dla zdrowia. Po 2 latach używania tych produktów postanowiłam sprawdzić, o co chodzi w tych produktach, dlaczego one są tak skuteczne, pomimo że nie ma ich w sklepach i nie ma ich w aptekach. Zaczęłam się uczyć. Również chciałam sprawdzić, w jaki sposób ja mogę tutaj zarobić pieniądze. Myślę, że Ty właśnie też jesteś taką osobą, ponieważ oglądasz to nagranie, że też ciekawi Cię, w jaki sposób możesz zarabiać z nami pieniądze. W związku z tym, od czego zaczęłam? Pierwszą sprawą, od której trzeba zacząć, to należy zostać swoim najlepszym klientem, ponieważ jeżeli masz już numer ID w firmie, to możesz kupować w swoim sklepie. Jesteś po prostu właścicielem własnego biznesu. I tak na przykład mam tutaj kilka produktów, na przykład mam żel MSM. To jest produkt, który używam od początku, kiedy jestem w firmie, ponieważ miałam duże problemy z nogami, z żyłami, z kręgosłupem i ten produkt MSM aloes z biosiarką bardzo mi wtedy pomógł. Natomiast produktów w firmie jest oczywiście cała gama. Są produkty do jedzenia, są produkty do higieny, no na przykład mamy tutaj dezodorant, tak, mamy mydło, mamy pastę do zębów, są przeróżne produkty odżywcze dla dzieci, dla osób starszych. Także produkty są genialne, bardzo wysokiej jakości. W firmie, która działa w multilevel marketingu, muszą być produkty wysokiej jakości i zawsze są, dlatego że w tego rodzaju działalności produkt można oddać. W związku z tym nie może on być niskiej jakości, bo firma by po prostu przestała istnieć. Także co do produktu, to mamy pewność, że jest po prostu genialny. Jak zaczęłam uczyć się tego biznesu, to skutecznie zrobiłam to w ciągu 10 miesięcy, zostałam menadżerem, odkąd podjęłam decyzję, że zaczynam robić ten biznes. Wcześniej 2 lata tylko je używałam i nie uczyłam się tego w ogóle, nikomu też o tym nie powiedziałam, że mam takie dobre rzeczy.
I to jest jakby pierwsza rzecz, którą należy zrobić, czyli używać produkty u siebie w swoim sklepie. Także jeżeli na przykład mamy dzisiaj w domu dezodorant, to jak nam się kończy nasz, to zaczynamy sprawdzać po kolei wszystkie produkty, jakie tutaj w firmie są, tak? Czyli na przykład mamy mydło, to jeżeli w Twoim domu dzisiaj skończy się mydło, to kolejne mydło ja postanowiłam sprawdzić, czy to mydło z tej firmy będzie mi odpowiadać. No i okazało się, że jest po prostu bardzo dobrej jakości, w związku z tym zostałam przy tym mydle. Tutaj na przykład mam witaminy dla dzieci, Kids się nazywają, na odporność, również dla kości, dla stawów, w związku z tym też spełniają nasze oczekiwania, w związku z tym zostaliśmy i też oglądamy, też używamy tutaj, też używamy tych produktów właśnie u siebie w swoim sklepie. Mam tutaj gościa, także witaj Ewuniu chyba. Dzisiaj przedstawiam się tutaj w grupie warsztatu dla FBO i mówię, dlaczego ja zaczęłam robić ten biznes. Jeszcze pewnie zadajesz sobie pytanie, jak ja to robię, bo to jest właściwie kluczowe pytanie dla osoby, która przychodzi. Jak ja to robię? Otóż powiem Ci tak, jak ja zaczynałam ten biznes, to byłam instruktorem Nordic Walking, cały czas jestem, prowadziłam zajęcia i na zajęcia przychodzili po prostu ludzie, którzy mieli różnego rodzaju przypadłości zdrowotne, tak jak ja miałam, bo też mnie na przykład wtedy bolały bardzo kolana, bardzo żyły mnie bolały. W związku z tym zadałam pytanie, a czy ty to znasz, tak? Wzięłam ze sobą aloes po prostu na trening, tak? Wzięłam aloes i zapytałam, czy ty to znasz? No nie znam. No i teraz, mój drogi widzu, który chcesz z nami pracować, powiem Ci moją regułkę, jak ja zaczynałam. Jeżeli ja pytałam, czy Ty to znasz i osoba mi powiedziała, nie, nie znam tego i gdzie to mogę kupić. W związku z tym ja mówiłam w ten sposób, możesz to kupić u mnie, ale możesz też to kupić u siebie, w swoim sklepie, będziesz mieć taniej, będziesz mieć zniżki. I zadawałam pytanie, która opcja bardziej Cię interesuje. No i jak się domyślasz pewnie, każdy wybierał, że chce kupować taniej. W związku z tym masz taką możliwość, że osoba, która chce kupować taniej, możesz tą osobę poprzez link zapisać i taka osoba będzie mogła kupować u siebie, a Ty dostaniesz za to wynagrodzenie. I taki był mój początek. Teraz później powiedziałam o tym moim koleżankom, nauczycielkom, które też bardzo chętnie chciały spróbować.
I wszystkie moje koleżanki używają już tych produktów, także to jest naprawdę nieprawdopodobny wielki sukces, także dziękuję Wam, dziewczyny, bo pracujecie ze mną tutaj. Natomiast powiedziałam też o tym mojej rodzinie, no bo dlaczego nie? Bo na przykład jeżeli mamy pastę do zębów, która leczy afty, która odsłonięte szyjki zębowe leczy, prawda, i goi, to dlaczego o tym nie powiedzieć? Jeżeli ktoś nosi protezę albo aparat ortodontyczny, to dlaczego nie dać komuś takiej właśnie świetnej pasty, która jest z aloesem, z propolisem, która goi te wszystkie przypadłości? No i okazało się, że też była skuteczna i wszyscy byli zachwyceni, więc rodzina też używa tych produktów. Teraz w dobie pandemii i pracy online mam dużo klientów, których po prostu poznałam w internecie. Na przykład komentuję różne posty osobom, które potrzebują, zadają jakieś pytania, ale również robię swoje posty i jeżeli ktoś, czy filmy nagrywam i jeżeli ktoś po prostu chce dowiedzieć się więcej, to wtedy nawiązuję relacje i mam już też wielu klientów, którzy właśnie zostali poznani przeze mnie dzięki właśnie mediom społecznościowym. Także w taki sposób pracuję i myślę, że to dla każdego jest droga otwarta, każdy może robić to jak chce. Wiem, że bardzo dużo osób ma swoje gabinety, jesteście specjalistami w różnych dziedzinach, w związku z tym macie możliwość po prostu jeszcze większą, bo macie po prostu osoby, które Wam ufają i przychodzą do Was, więc możecie zaproponować, podobnie jak mi ufają moi uczestnicy moich zajęć Nordic Walking. Także to było, jak ja to robię. Każdy oczywiście zawsze wybiera swoją drogę, to co mu najbardziej pasuje. Natomiast najważniejszą rzeczą jest, dlaczego ja to robię. Ponieważ, jak domyślasz się, przed chwilą powiedziałam, że mam skończone 3 rodzaje studiów wyższych i w takim układzie to nie za bardzo chyba potrzeba było mi jeszcze czegoś dodatkowego. No i otóż jakie było moje rozczarowanie, jak po wielu latach pracy etatowej okazuje się, że tak naprawdę niewiele, niewiele mamy, a jeszcze nie, najgorsze jest to, że nie mamy po prostu czasu, żeby korzystać z życia, bo musimy ciągle dodatkowe godziny brać nadgodziny, żeby po prostu związać przysłowiowy koniec z końcem. Nie wiem, jak to jest u Ciebie, ale u mnie tak właśnie było, że ciągle jakieś dodatkowe nadgodziny po prostu były potrzebne, żeby zarobić na dodatkowe, nie wiem, jakieś fajne ubrania czy coś, co byśmy chcieli sobie kupić ekstra.
I okazywało się, że za wiele czasu nie było. I to była sytuacja dla mnie dosyć męcząca i jak pojawiła się możliwość tutaj pracy w network marketingu, zarobienia dodatkowych pieniędzy na własnych zasadach, czyli ja wybieram, kiedy ja pracuję. To było świetne, to mi się spodobało, dlatego zaczęłam to robić, że ja mogłam to robić w czasie, kiedy ja chciałam, mając małe dziecko. Mogę pracować z miejsca, gdzie ja jestem, tak? Czyli jak jestem w podróży, to ja mogę otworzyć telefon i mogę pracować z tego miejsca, jestem na wakacjach, to tam mogę się przemieścić, mogę zmienić miejsce zamieszkania i nie wiąże się to po prostu z utratą pracy, tak? Bo moje biuro to jest telefon komórkowy tak naprawdę. I to wystarczy z dostępem do internetu, żeby pracować właśnie tutaj w MLM. Czyli to jest dla mnie bardzo ważne i ja dlatego zaczęłam pracować, że mogłam to robić w czasie, kiedy ja sobie wybrałam ten czas, z miejsca, gdzie ja jestem, gdziekolwiek jestem. I druga sprawa to ludzie, bo to jest też bardzo ważne, że ja mogę współpracować, spotykać się, rozmawiać z osobami, które myślą podobnie jak ja. I to jest najpiękniejsza rzecz, ponieważ jest to fantastyczna praca. Zadaj sobie pytanie, czy czasami nie jest tak w Twojej pracy obecnej, że jesteś zmęczony, ponieważ no, gdzieś Ci jest nie po drodze z osobami, z którymi współpracujesz. To jest bardzo częsty problem, dlatego ludzie są nieszczęśliwi, jak idą do pracy. A tutaj właśnie współpracując z Forever po prostu jest cudownie, aż nie do wiary, że tak jest, ale tak faktycznie jest. I ja od września 2020 roku postanowiłam pracować Forever na 100%, zrezygnowałam z pracy na etacie w szkole. Także 5 lat, współpracując z Forever, 5 lat pracowałam równolegle w pracy na etacie i prowadziłam jeszcze zajęcia jako instruktor i tutaj w Forever budowałam swój zespół. Ale po tym czasie 5 lat stwierdziłam, że jest tak fantastycznie tutaj Forever i po prostu zrezygnowałam z pracy na etacie, ale oczywiście Ty nie musisz tego robić, możesz robić to dalej, co robisz, bo tutaj nie ma takiej konieczności rezygnowania, ale gdybyś zapragnął wolności, to jak najbardziej są tutaj duże pieniądze i dlatego jest tak fajnie. Dlaczego to jeszcze robię? Ponieważ mając małe dzieci, mogę je odbierać z przedszkola o normalnej godzinie, nie muszą wychodzić ostatnie z przedszkola, ale również jak są przedstawienia, to też mogę na nich być, a nie muszę brać wolnego dnia, żeby zdążyć na to przedstawienie. Też dzieci nie muszę rano zrywać o 6, tak jak to kiedyś było, tylko mogą spać sobie spokojnie do 7, mogę je zaprowadzić o 8 na śniadanie do przedszkola. Jeżeli jesteś mamą, to wiesz, o czym mówię.
I jest to, no dla mnie to było bardzo ważne i dlatego to robię. Tym bardziej zachęcam Cię, jeżeli jesteś młodą mamą, to tutaj jest genialna sprawa na ten temat. No i oczywiście pieniądze, które tutaj są bez ograniczeń. Tu nie ma żadnego limitu i też mi się to bardzo podoba, ponieważ ja jestem takim typem wojownika, bohatera, gdzie lubię zawalczyć, wystartować w jakimś po prostu rankingu i tu mi się to podoba. Ale dlaczego? Ponieważ tutaj zarabiamy pieniądze za jakość pracy i za zaangażowanie, a nie za godziny pracy. Tak? Bo to jest dla mojego typu osobowości jest to bardzo, bardzo męczące, gdzie nic się nie robi na przykład w pracy, a trzeba w niej siedzieć, bo do godziny trzeba pracować, chociaż nie mamy efektów żadnych w tym czasie, prawda? Akurat mi się ten typ pracy nie podoba. Ja lubię pracować wtedy, kiedy jest na to wena i właśnie wykonać konkretnie swoją pracę i dostać za to konkretne pieniądze. I tutaj w Forever właśnie jest to tak zorganizowane, że dostajemy za jakość pracy i za zaangażowanie i oczywiście za to, ilu osobom pomożemy. Także dlatego ja pracuję w Forever, ale Ty jak przychodzisz tu do firmy, to ja mam nadzieję, że masz swoje dlaczego i musisz mieć to dlaczego, bo inaczej nie dasz rady tutaj pracować, jak nie będziesz wiedział, po co masz to robić, tak? Także bardzo się cieszę, że jesteś tu ze mną, bardzo się cieszę, że jesteś ze mną na żywo, ale również bardzo się cieszę, że oglądasz to wideo do końca i masz swoje marzenia i wierzę w to, że z firmą Forever te marzenia spełnisz, swoje cele osiągniesz i no, będę szczęśliwa, jeżeli... Ach, się wzruszyłam, <laughs> jak będę mogła Ci w tym pomóc. Także pamiętaj, że każda droga zaczyna się od pierwszego kroku. Zatem zachęcam Cię do tego, żebyś nagrał tutaj swoje wideo, jeżeli chcesz z nami współpracować, przedstaw się, dlaczego chcesz to robić. Możesz na początku nie wiedzieć, jak to będziesz robić, ale to nie szkodzi, <laughs> pomożemy. Także nagraj swoje wideo, przedstaw się tutaj, no i zachęć kolejne osoby, żeby również chciały używać produkty u siebie, zarabiać pieniądze i spełniać swoje marzenia. Także zatem zaczynajmy. Pozdrawiam Cię serdecznie, Mirosława Pluta. Cześć!